Zapraszam serdecznie na dwuletnie podyplomowe studia z zakresu logopedii. Jest to pierwsza edycja studiów logopedycznych organizowana przez Polski Uniwersytet na Obczyźnie. Kierunek ten adresowany jest do absolwentów studiów wyższych, a w szczególności absolwentów studiów pedagogicznych i pokrewnych. Celem studiów jest teoretyczne i praktyczne przygotowanie przyszłych logopedów do diagnozy i terapii dzieci, młodzieży, osób dorosłych z zaburzeniami mowy. Program studiów dostosowany jest do standardów kształcenia logopedów opracowanych przez Polski Związek Logopedów i jednocześnie daje pełne kwalifikacje do pracy w zawodzie logopedy. Bardzo serdecznie zapraszam, Ewelina Woźnicka.